Halo, halo, Gryzor w pas się kłania, właściwie Gryzor, generał Hełm. Kolejny odcineczek, kolejny Battlefield. E, tak w poprzednim odcinku troszeczkę narzekałem e, sobie, tutaj tylko się zdeployuję, że tak powiem. Narzekałem na to, że e, e, troszeczkę jakaś taka ślamazarna ta akcja w tym Battlefieldzie, ale to był Conquest Large, czyli podbój na dużych, na dużych mapach. I jeden z e, tutaj moich wiernych widzów, użytkowników podsunął mi pomysł, żeby zagrać sobie przecież w dominację, czyli tryb o wiele szybszy, e, o wiele bardziej przypominający Team Deathmatch. No i postanowiłem sobie tutaj właśnie zapykać. Ojej, zapykać właśnie w tryb dominacji. No a jak mi pójdzie, to zaraz zobaczycie. Dlaczego mi znowu tutaj moje bindy nie działają? Ojej, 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 oj. Nic mi tu nie działa w ogóle. Oho, ho, ho. Dobra, jeden zabity. <laughs> Trójeczka, apteczka, nie. Gdzie, gdzie mam apteczkę? Ej, już nie wiem, o co chodzi. Czwórka to jest apteczka. Proszę bardzo. Czwórka, apteczka. A my sobie ciśniemy gdzie? E, tutaj. No, tryb o wiele szybszy. E, o wiele bardziej masakrujący tutaj przeciwników i wymagający e, naprawdę dobrego ogrania na mapce. Oho, ho, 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 ho. Tak, o dobrego grania na mapce. Ja niestety tutaj tych map jeszcze nie mam dobrze ogranych, ale jak widzicie, jest to ta część mapy tutaj z Szanghaju, która nam, e, który, koło tego sklepu takiego jakby z wystawą, tam gdzie można windami sobie e, na górę wjechać. No i kurczę, oczywiście sieczka jest maksymalna, oczywiście już nie ogrywam, <laughs> znaczy nie wygrywam gry tejże. E, tutaj chyba głównym jakby... O, przejmuję jakiś budynek. Jakby głównym tutaj... E... Oj, coś mam z przyciskami pomieszane w ogóle. Głównym celem jest oczywiście e, przejęcie tych e, specyficznych punktów na mapie. Dlaczego oni chodzą w czerwonych e, tych? Dlaczego oni chodzą w czerwonych rękawach? <laughs> Przejmujemy sobie punkty, dominujemy na mapie e, i tym sposobem wygrywamy bądź nie. Och, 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 och. Dobra, kto tu jeszcze idzie? Kogo witam, kogo goszczę? Może tu gdzieś z boczku zajdę. Może tak, może nie. O, tu jest jeden. Oż kurczę, tak się na nich zaczaiłem. <laughs> W mordę jeża, coś mi po tym urlopiku znowu, kolejnym krótkim urlopiku nie bardzo idzie. E, no ale... Oho. Kurczę, znów mnie zabił. E, no ale mam nadzieję, że za chwilę się e, rozkręcę. E, e, no fajny ten tryb, o wiele fajniejszy niż ten... Znaczy... Kurczę, no trzeci raz mnie zabił ziomuś. Aj. E, trybik o, o wiele szybszy. Może nie fajniejszy, ale o wiele szybszy niż ten poprzedni. Oj.
Kurczę, nie mam jeszcze żadnych celowników. I przez ten Iron Sight. Kurczę, mnie tak <laughs> młócą, że szok. cztery do trzech, co prawda. E, na razie, no ale kurczę, no nie ogarniam, nie ogarniam. E, straszliwe bęcki, straszliwe baty. Co to się w ogóle dzieje? Podejrzewam też, że ta mapka jest odrobinę e, poniekąd za mała. Ojej. Ojej, gdzie ja tu się pcham? Za mała na tyle osób, to znaczy na trzydzieści dwa, które w tej chwili, trzydzieści dwie osoby, które w tej chwili grają. No i jak widzicie, kurczę, rzeźnia to tu jest. Ktoś tu windą przyjechał na górę? U, dobra. Przyjechali windą, dostali baty. Przeładuję sobie może. Kurczę, naprawdę, e, e, jakoś mi w tej czwórce nie idzie tak, tak żwawo, rzeźko jak, jak w trójeczce, no ale nic. Zobaczymy, co z tego wyniknie dalej. Zjadę sobie na dół. Które drzwi się otworzą, nawet nie wiem, widzicie. Taki jestem nieograny, chyba te. E... Oj. Tutaj nasi biegną. Czyli musimy się skierować w tę stronę. E, tak sobie jeszcze myślę, że przed samym... Gdzie oni są? Oj kurde. Tak sobie myślę, że przed samym e, zakupem Battlefielda cztery będę musiał się uzbroić w nową podkładkę, ponieważ tutaj m, ta, którą posiadam, to jest... Pamięta czasy jeszcze <laughs> w dodatku Lich King w World of Warcraft. Także tutaj e, nie bardzo jakby... E, nie bardzo już ten poślizg wyczuwam i troszeczkę kiepsko mi to wychodzi. Kurde, <laughs> ale rzeźnia. <laughs> Rzeźnia jest taka i tego typu. Uj, kosa, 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 kosa. Kurczę, nie wiem, czy ten filmik w ogóle się nadaje do czegokolwiek, ale do, dostaję takie bancki, że szok. Który jestem w ogóle? cztery do ośmiu, no tak przerąbać, no. Aj, niedobrze. Właśnie muszę zakupić chyba nową podkładkę pod myszkę. Bo na chwilę obecną chłopacy tutaj idą. Dobra. Och, jak mi wyciął jeszcze z tego. Ojej, czwóreczka. Dobra. Eee, musiałbym sobie kupić nową podkładkę, ponieważ tutaj z tymi poślizgami mam e, odrobinę problem. Ojej, kto mnie to tak bije? Oj, troszeczkę chaotyczna ta moja rela- relacja z tej gry, no ale wybaczcie, tutaj naprawdę e, nie mam ogranej tej gierki absolutnie wcale w ogóle. Czasami coś mi tam wyjdzie, lepiej lub gorzej, ale przeważnie mi to gorzej wychodzi. No i później mam, mam takie jakieś dziwne filmiki nagrane, <laughs> które nic nie wnoszą. Oj. Kurde. Dobra. Zostały im dwa punkty. Jeden tutaj. E, jakiś mały update'cik był tutaj przed chwilą.
Mały update'ik przed chwilą był i chyba odrobinę poprawił stabilność gry. Ojej, z czego on tu mnie bije? <laughs> A z tego granatnika. Poprawił mi chyba troszeczkę stabilność gry. To znaczy nie ma już tych takich mikrolagów, mikropęknięć, e, no zwał jak zwał. E, gra chodzi po prostu o wiele szybciej. Dobra, hopsik. Wrzucamy tutaj, ale powiem wam, że im... Oj, tutaj idzie ziomuś. Oj, ja muszę stąd spieprzać przecież. <laughs> Powiem wam tak, że im, e, im dłużej gram, tym bardziej się napalam, e, że tak powiem, w tą, na tą gierkę. I już się nie mogę doczekać, aż ten taki mój... Oj. Aż w końcu, aż w końcu sobie e, pogram już tak w soczyście w całość i będę mógł w końcu odblokowywać te wszystkie dodatki i zdobywać te beret, baretki, czy jak to się tam nazywa, stopnie. No fajnie, fajnie, ten, te, te, taki franchising battlefieldowy jest naprawdę świetny, a w międzyczasie dostałem tutaj co? Reflex R D S i to mi bardzo ułatwi life, że tak powiem. Oczywiście zagram sobie jeszcze kolejną rundkę, ponieważ tych serwerów z dominacją jest niewiele w tej chwili dostępnych, przynajmniej ja na ta, taki nie trafiam. No i dlatego sobie zagram jeszcze jedną rundkę. No tutaj ten wynik siedem do dziewięciu, no tragedia, jakaś tragedia przecież. No ale nic, mam nadzieję, że już niedługo ogram sobie to wszystko. A tutaj mam, mogę zrobić coś takiego, share battle report i gdzie to mogę wyszerować? Mam nadzieję, że mnie teraz nie przeniesie do, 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 do jakiegoś face'a czy do czegokolwiek. Dobra, mniejsza o to. Za chwilę kolejna rundka. Mam nadzieję, że pójdzie odrobinę lepiej. Takie dwie rundki sklejone w, w trybie dominacji. Mam nadzieję, że wszystkim się, że jakoś nie będą specjalnie nudziły. Ale jeszcze przecież jeszcze trzeci tryb, którego nazwy nie pomnę niestety w tej chwili, ale niedługo będę chciał nagrać, gdzieś dopaść taki serwer z tym trybem, z tym takim, z tym przerzucaniem walizki, czy podkładaniem bomby. Już w tej chwili nie wiem dokładnie. Dobra. Załadujemy sobie ten, taki dostałem sobie tutaj, jak to się robi w ogóle, bo <laughs> nie wiem. Dobra. Tutaj dostałem do tego Skara, dostałem Optics, Reflex. A co tu jeszcze mogę wybrać? Coyote? Nie. Reflex R D S-a mam. No i takim Skarem możemy sobie pocisnąć troszeczkę, mam nadzieję. Dobra. Mam nadzieję, że... Oj. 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 Ktoś tam dostał tym granatkiem, którego rzuciłem. Coś tu mi przyciski się po, popieprzyły troszeczkę również. Dziwnym trafem.
Przeładuj się. Ojej. Ojej. Kurczę, no. Grałem, grałem i nie nagrałem. E, o czym ja to mówiłem? O czym ja to mówiłem? Kurczę, znowu nie wiem. E, ponieważ tutaj akcja dzieje się e, co najmniej wartko. O. Oj, się zabiję chyba. Nie, nie zabiłem się. Apteczka raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. E, przeładowanko raz, dwa, trzy, przeładowane. Dobra, gdzie oni są? Tutaj stąd szli. Napieramy w tym kierunku. Także no mówię, no fajnie się coraz, coraz ładniej to się zaczyna. Odrobinę z tyłu ich tutaj zaszliśmy, ale znowu oberwałem, znowu oberwałem i, i właściwie to jeszcze nikogo nie zabiłem, to jest najśmieszniejsze. <laughs> Ale okej, no gra jest szybka, o wiele szybsza niż, e, niż podbój. Dostałem jakiegoś, o, M dwadzieścia sześć. No tego nie będę używał tutaj, bo, bo za długo to nie przeżyję. Okej. Mógłbym mieć troszeczkę większy magazynek, ponieważ no... Przepraszam, kto do mnie strzela, kto mnie ciągle zabija? No przecież miałem trzech, czterech na muszce, nikogo nie zabiłem. Nie, zabiłem kogoś. <laughs> Jednego zabiłem w końcu ziomka. Także no całe szczęście, całe szczęście. Dobra, tu gdzieś się odnowiłem. O, akurat, akurat się udało. Do kogo oni tu strzelają? Tutaj do jakichś typków. O, <laughs> hahaha. Skoczyłem prawie na łeb. Okej, dobrze jest, dobrze jest, wygramy to. Co, ten komentarz to jest normalnie żenada. <laughs> Ale niestety, tak to jest, jak się jest nieogranym i właściwie całą uwagę skupiam sobie w tej chwili na, na tym, żeby, żeby ładnie sobie tutaj e, chociaż cokolwiek odblokować, bo przecież... No padaj ziomek, no kurde, no. Właśnie mam problem cały czas z tym, że e, e, mucę w nich, mucę, oni właściwie nie padają i... i... Oj, tutaj przecież siedzą. Ojej. Gdzie oni są? Przejmiemy jeszcze chorągiewkę. Czyli fajnie. E, dominacja na o wiele mniejszej mapce. E, troszeczkę już tą mapkę poznałem. Tutaj atakują chłopacy. Aj, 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 aj. <laughs> Drugi mnie zaskoczył. No dobra, ale cztery do czterech przynajmniej te ujemne K D ratio e, nas tutaj nie, jakoś specjalnie nie męczy. Dobra. Gdzie idą?
Dobra. Dobra. Zabity. Jakaś tam odznaka, coś tam, coś tam. Ojojoj, ale się wpieprzyłem na gościa. dwa procent życia mu zostało. No, no niestety, niestety. Ta, i tak czasami bywa. E, przepraszam naprawdę za ten chaotyczny komentarz, ale tak się rzuciłem w sumie przypadkowo na tą, e, na ten tryb dominacji. Nie bardzo wiem, jak, jak go, jak go ruszyć. E, mam nadzieję, że niedługo to ogarnę. I te filmiki... Kurde, widzieliście to? I te filmiki będą jakoś sensownie wyglądały, bo w tej chwili to jest jakaś, jakaś żałosna sieczka. No oj, oj, straciłbym nóżki. O mało co. Kurde, no słabo, słabo idzie. Support mnie bije. E, jaki jest wynik? pięć do siedmiu. Znowu słabo. Ale w sumie to dobrze, bo e, będę widział chociaż jakiś progres w stosunku do tego, powiedzmy z początku jeszcze e, bety Battlefielda cztery i później. Ojej, ale go zabiłem, ziomka, zabiłem go. O, jeszcze jeden go tu podnosi. E, w, I późniejszego etapu rozgrywki, czyli w momencie, kiedy już e, będę miał e, pełną e, wersję tejże gry, na którą już, tak jak mówiłem wcześniej, nie mogę się doczekać. W międzyczasie, kurczę, chciałbym sobie coś, coś jeszcze... Aj... Ojoj, ojoj, jakim jestem leszczem. <laughs> Aj, no niestety. W międzyczasie wyjdzie jeszcze... Nie no. Właściwie to nie pamiętam, kiedy kod wychodzi. Czy, czy wychodzi... Czy właśnie kod wychodzi w, przed, przed Battlefieldem, czy po? A już kurczę, sam zgłupiałem. I znowu będę miał ten sam dylemat podczas ogrywania tychże dwóch gier, ponieważ... E, o, laser sight. E, ponieważ no czasu, ponieważ oczywiście nie rozdwoję na te dwie gry, a trzeba będzie, trzeba będzie niestety nagrywać i z jednej, i z drugiej. To znaczy, jak to mówią w życiu, nic nie trzeba, ale, ale wypadałoby, żeby sobie... Ej, muszę się podleczyć. Żeby nagrywać właśnie i umieścić na tym, na moim skromnym kanaliku filmiki zarówno z Call of Duty, jak i z, z Battlefielda. No a jak mi wyjdzie, no to zobaczymy. Na razie plany mam ambitne jak zwykle, a potem e, co z tego wychodzi, no to sami dobrze wszyscy wiecie. Dobra. E, gdzież są chłopacy? Tu idą czy nie idą? Dobra. Flag defense dostałem.
Oj, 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 oj. Haha. Dobra, czwóreczka. Jako to. Przeładuj, ziomuś. No i co, nie mam amunicji, ładnie. Ładne jajco. Oj, no to było wiadomo, że go nie zabiję. No ale jedenaście do dziesięciu, jeszcze mam, jestem na plusie, także to mnie cieszy, przynajmniej w tym, w tym early stage'u. Oho, ho. Tutaj mnie chłopacy zaskoczyli niestety. No ale zaraz ich tu pociśniemy. Zaraz, nie ma nikogo do odrodzenia się? Uhuhu. Czyli muszę się odrodzić gdzie tu? Dobra, co tu się dzieje dalej? Się o wiele dłuższy ten, e, e, ta rundka. O wiele dłuższa mi się wydaje. Kurczę, no celowanie, celowanie mówię wam, jest o wiele e, trudniejsze niż, e, niż tutaj było w trójeczce. Oj, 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 dwóch naraz bym mnie strącił niestety. E, czternaście do dwunastu nie jest źle, nie jest źle. W końcu jakieś tutaj mam wyniki, jakieś coś, coś się rusza. Bo przecież te początki to, to tragedia. Ja, ja często się zniechęcam, już za stary jestem, żeby, żeby tak mieć tyle zapału do, do tych gier. No ale jak mi idzie, to zawsze jakoś tak to jest. To jest zawsze jakaś taka e, zachęta. I... Uuu. O. Kurczę, tu biją, tam biją, kurde, co tu się dzieje? Dobrze, że nas nie, nie atakuje z tej strony. Oj. I co? Wygraliśmy, wygraliśmy. Także to był taki mały wstęp do tego, co będzie się działo w następnych moich odcinkach, czyli różne tryby właśnie z bety Battlefield cztery. A tymczasem do zobaczenia w kolejnym e, odcinku już niebawem. No i trzymajcie się cieplutko. Miłej soboty życzę. Siemka.